Zezwolenie na pobyt stały z tytułu posiadania Karty Polaka lub polskiego pochodzenia. Witaj na stronie Wydziału Spraw Cudzoziemców Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Warszawie. Z naszej prezentacji dowiesz się, jak łatwo uzyskać zezwolenie na pobyt stały w Polsce, jakie dokumenty musisz przygotować oraz gdzie i kiedy się zgłosić. Zapraszamy. Jeżeli posiadasz polskie pochodzenie, jeżeli co najmniej jedno z Twoich rodziców lub dziadków albo dwoje pradziadków jest narodowości polskiej oraz deklarujesz polską narodowość i wykażesz związek z polskością, posiadasz kartę Polaka i chcesz osiedlić się w kraju na stałe. I przyjechałeś do Polski. Złóż wniosek o udzielenie zezwolenia na pobyt stały. Składając wniosek na podstawie posiadanej karty Polaka, możesz jednocześnie złożyć wniosek o przyznanie świadczenia pieniężnego. Jeżeli mieszkasz na terenie województwa mazowieckiego, powinieneś zgłosić się do Wydziału Spraw Cudzoziemców Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego przy ulicy Kruczej 5/11 w Warszawie. Pamiętaj, wniosek musisz złożyć najpóźniej w ostatnim dniu Twojego legalnego pobytu na terytorium Polski. Gdzie możesz zarezerwować wizytę? Zarejestruj się na portalu dla cudzoziemców INPOL, wypełnij wniosek i umów się na wizytę w urzędzie w dogodnym dla Ciebie terminie. Po założeniu konta w systemie INPOL będziesz miał możliwość dołączenia skanów dokumentów potwierdzających Twój cel pobytu, wniesienia opłaty za wniosek i śledzenia statusu sprawy. Pamiętaj, że stawiając się na umówioną wizytę, musisz mieć wydrukowany z systemu INPOL i podpisany wniosek oraz inne wymagane dokumenty. Jakie dokumenty musisz przygotować? Dwa egzemplarze wypełnionego i podpisanego wniosku o zezwolenie na pobyt stały. Wniosek wypełnij w systemie INPOL udostępnionym na naszej stronie internetowej, dzięki czemu będziesz miał pewność, że wniosek przygotowałeś prawidłowo. 4 aktualne fotografie. Dwie kserokopie ważnego paszportu. Podczas wizyty oryginał będziesz musiał okazać pracownikowi urzędu do wglądu. Potwierdzenie opłaty skarbowej wniesionej na konto Centrum Obsługi Podatnika. Opłata wynosi 640 zł za rozpatrzenie wniosku. Opłatę możesz wnieść na miejscu w urzędzie. Uwaga! Jeżeli posiadasz kartę Polaka, jesteś zwolniony z opłaty skarbowej za wydanie zezwolenia. W przypadku, gdy posiadasz ważną kartę Polaka, musisz dostarczyć kserokopię ważnej karty Polaka wraz z oryginałem do wglądu oraz dokumenty wskazujące zamiar osiedlenia się w Polsce na stałe, np. umowy najmu lub akt własności lokalu na terytorium RP. Dokumenty potwierdzające ewentualne poprzednie pobyty na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Przykładowe dokumenty potwierdzające zamiar pozostania w Polsce w przypadku, gdy posiadasz kartę Polaka.
Dokumenty potwierdzające wykonywanie pracy w Polsce, np. umowę o pracę, zaświadczenie o zatrudnieniu, umowę zlecenia wraz z wystawionymi do niej rachunkami, umowę o dzieło, obowiązujące aktualnie i w dłuższej perspektywie w przyszłości. Dokumenty potwierdzające prowadzenie działalności gospodarczej na terenie RP, np. wydruk z Centralnej Ewidencji i Informacji o działalności gospodarczej. Dokumenty potwierdzające założenie spółki na terenie RP, np. wydruk z Krajowego Rejestru Sądowego. Dokumenty potwierdzające podjęcie nauki w Polsce, np. aktualne zaświadczenie z uczelni. Przykładowe dokumenty potwierdzające zamiar pozostania w Polsce w przypadku, gdy posiadasz Kartę Polaka. Kopia decyzji o udzieleniu zezwolenia na pobyt czasowy na terytorium RP lub aktualnej karty pobytu czasowego. Akty własności lokali na terytorium RP. Dowody zamieszkania w Polsce na stałe członków rodziny, małżonka, rodziców, dzieci, np. kopie decyzji o zezwoleniu na pobyt stały, kopię karty pobytu, kopię dowodu osobistego wraz z dokumentami potwierdzającymi pokrewieństwo, np. akt małżeństwa wraz z tłumaczeniem na język polski, akt urodzenia wraz z tłumaczeniem na język polski. W przypadku dzieci w wieku szkolnym do wniosku należy załączyć dokumenty potwierdzające pobieranie nauki na terytorium RP, np. zaświadczenie o uczęszczaniu do szkoły. W przypadku, gdy masz polskie pochodzenie, musisz dostarczyć oryginały dokumentów potwierdzających posiadanie polskiej narodowości przez Twoich przodków. Dokumenty potwierdzające Twoją chęć osiedlenia się na terytorium RP, np. umowa najmu, umowa o pracę i tym podobne. Jakie dokumenty mogą potwierdzić polskie pochodzenie? Dowodami potwierdzającymi polskie pochodzenie mogą być dokumenty wydane przez polskie władze państwowe lub kościelne, a także przez władze byłego Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, dotyczące wnioskodawcy lub jego rodziców, dziadków lub pradziadków. Polskie dokumenty tożsamości. Akty stanu cywilnego lub ich odpisy albo metryki chrztu poświadczające związek z polskością. Dokumenty potwierdzające odbycie służby wojskowej w Wojsku Polskim, zawierające wpis informujący o narodowości polskiej. Dokumenty potwierdzające fakt deportacji lub uwięzienia, zawierające wpis informujący o narodowości polskiej. Dokumenty tożsamości lub inne dokumenty urzędowe zawierające wpis informujący o narodowości polskiej. Dokumenty o rehabilitacji osoby deportowanej zawierające wpis informujący o jej polskiej narodowości. Dokumenty potwierdzające prześladowanie osoby ze względu na jej polskie pochodzenie. Co jeszcze musisz wiedzieć? Wszystkie dokumenty dostarczone przez Ciebie powinny być oryginałami lub kopiami poświadczonymi za zgodność z oryginałem przez notariusza lub pełnomocnika będącego adwokatem, radcą prawnym, rzecznikiem patentowym lub doradcą podatkowym. Dokumenty powinny być sporządzone w języku polskim, a w przypadku dokumentów w języku obcym muszą być przetłumaczone przez tłumacza przysięgłego. Jeżeli wniosek będzie kompletny i zostanie złożony w okresie legalnego pobytu w Polsce, będziesz mógł również uzyskać stempel w paszporcie.
W przypadku otrzymania decyzji pozytywnej będziesz musiał ponownie wnieść opłatę skarbową, tym razem za wydanie karty pobytu. Opłatę wnosi się na konto Biura Finansów Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Warszawie. Wszelkie informacje o opłatach są dostępne na naszej stronie internetowej w zakładce Opłaty. Na jaki okres zostanie wydane Twoje zezwolenie? Zezwolenie na pobyt stały jest ważne bezterminowo, jednakże istnieje konieczność wymiany karty pobytu co 10 lat. Wniosek o wydanie kolejnej karty pobytu trzeba złożyć co najmniej na 30 dni przed upływem okresu ważności karty pobytu. Pamiętaj, jeżeli otrzymasz decyzję odmowną, masz prawo wnieść odwołanie do organu drugiej instancji, to jest do szefa Urzędu do Spraw Cudzoziemców. Odwołanie musisz złożyć w terminie 14 dni od dnia otrzymania decyzji, za pośrednictwem organu, który wydał decyzję. Pamiętaj, że każda sprawa jest indywidualna i proces rozpatrywania wniosku może wydłużyć się ze względu na różne okoliczności, które mogą wymagać dodatkowych wyjaśnień. W przypadku utraty lub uszkodzenia karty pobytu powinieneś powiadomić o tym urząd w terminie 3 dni od dnia zdarzenia. Należy wysłać pocztą formularz zgłoszenia dostępny na naszej stronie internetowej i postępować zgodnie z opisanymi tam wskazówkami. Oraz złożyć wniosek o wymianę dokumentu wraz z dwoma fotografiami i kserokopią ważnego paszportu oraz potwierdzeniem wniesienia opłaty skarbowej w wysokości 100 zł. Złożenie kompletnego i prawidłowo wypełnionego wniosku wraz ze wszystkimi niezbędnymi dokumentami przyspiesza procedurę, dzięki czemu szybciej uzyskasz kartę pobytu. W tym celu skorzystaj z naszego systemu InPol udostępnionego na naszej stronie internetowej. Najczęściej zadawane pytania. Mam kartę Polaka, na jakiej zasadzie mogę pracować i przebywać w Polsce? Jeżeli posiadasz kartę Polaka, możesz przyjechać do Polski m.in. na podstawie wizy lub w ruchu bezwizowym. W trakcie Twojego legalnego pobytu w Polsce możesz podjąć pracę bez konieczności posiadania dodatkowego zezwolenia i złożyć wniosek o pobyt stały. Do kogo i kiedy należy złożyć wniosek o przyznanie świadczenia pieniężnego? Wniosek należy złożyć do tego samego wojewody, do którego złożyłeś wniosek o pobyt stały na podstawie posiadanej karty Polaka. Pamiętaj, należy to zrobić w terminie do 3 miesięcy od daty złożenia wniosku o pobyt stały. Aby ograniczyć wizyty w urzędzie, wniosek możesz też złożyć na umówionej wizycie razem z wnioskiem o pobyt stały. Jakie dokumenty muszę dostarczyć, by ubiegać się o przyznanie świadczenia pieniężnego? Kompletnie wypełniony i podpisany wniosek. Potwierdzoną za zgodność z oryginałem kopię Twojej ważnej karty Polaka. Potwierdzoną za zgodność z oryginałem kopię pierwszej strony ważnego dokumentu potwierdzającego Twoją tożsamość. Potwierdzenie uiszczenia opłaty skarbowej w wysokości 10 zł. Aby uzyskać kartę pobytu, zarejestruj się w systemie InPol już teraz. Uzyskaj dostęp do platformy online. Załącz niezbędne dokumenty do sprawy. Umów się na wizytę.
Przyjdź do urzędu i złóż wniosek. Następnie śledź sprawę w systemie. Jeżeli masz pytania, my na nie odpowiemy. Napisz do nas lub zadzwoń. Weź udział w wydarzeniach organizowanych przez Wydział Spraw Cudzoziemców, sobotach informacyjnych lub dniach otwartych. Szczegółowe informacje dostępne będą na naszej stronie internetowej.